Witajcie na kanale. Dzisiaj mam miks zdrapeczek, same linie, tak jak co sobotę. Szczęśliwe linie, super linie, ekstra linie i mega linie. No i zaczniemy standardowo od tych najmniejszych. Szczęśliwe linie z numerkiem 15. O, widać całą zdrapeczkę i drapiemy. Będziemy szukać trefla i dzwonka. Trefl i dzwonek. Jak coś ominę, to na pewno się znajdzie. Dzwonek. Dzwonek i trefl. Chyba wszystko. Śliwka i diament. Śliwka, śliwka, śliwka oraz diament. I tu mamy diamencik. Teraz szukamy winogrona i cytryny. Cytryna, winogrono, winogrono, winogrono. I to chyba wszystko. I tu jest jeszcze cytryna. Teraz wiśnie i kości. Wiśnie i kości. Wisienki tutaj. Kości tutaj. I jeszcze tu wisienki. Kolejne dwa. Sakwa i tęcza. Sakwa i tęcza. Sakwa i tęcza tutaj. I tu tęcza. Krab i gruszka. Gruszka tutaj. Gruszka tutaj i krabik tutaj. Złoto i banan. Banan tutaj. Złoto tutaj. Teraz pik i słoń. Pik oraz słoń. Pik jest tutaj. I to wszystko. Tu była tęcza. Kwiat i truskawki.
Truskawka, kwiat i truskawka daje nam linię, super. I teraz ananas i pomarańcza. A i tu jest jeszcze truskawka. Super. Kolejna linia. Ananas i pomarańcza. Ananas. Pomarańczko daje nam kolejną linię. Super, fajnie. Ananas i pomarańczko. I tu jest jeszcze ananas i złoto było. No to co? Ostatnie dwa. I pik też był. Ok. Ostatnie dwa. Jabłko i podkowa. Jabłko. I tu jabłko daje kolejną linię. Super. Tu jabłko daje kolejną linię. Super. Tu podkowa. Tu podkowa, kolejna linia. Super, ale fajnie. No to co? Nie mam pojęcia, ile tu może być. 6. 6 to jest 12. 18. 24. 36 zł. Super, jeszcze tyle jeszcze nie miałam wygrane w tej zdrapeczce, ale super. Mega się cieszę. Kontrolne W. 36 można wygrać. Super. Bardzo się cieszę, czyli jeszcze 2 złote i będziemy mieć zwrócony odcinek, bo ponieważ na dzisiejszy odcinek wydałam 38 zł. No i co? Szukamy kolejnej perełki. I zdrapeczka z numerkiem 41. Super linie. Serce oraz łódź. Tu mamy serduszko, serduszko oraz łódź. Łódź tutaj, a serduszko tutaj. Jak coś ominę, na pewno się znajdzie. Łódź, serduszko i łódź. Teraz korona i klapki. O, to jest jeszcze łódź. Korona i klapki. Klapki.
Korony nie widziałam, ale całkiem możliwe, że przegapiłam. Jak coś, to się znajdzie. Teraz wiatrak i dzwon. Wiatrak oraz dzwon. Wiatrak tutaj. Wiatrak i dzwon. Dzwon tutaj. I chyba to wszystko. Kolejne lody i sakwa. Sakwa. Sakwa i lody. Sakwa. Chyba to wszystko. Kolejne dwa. Diament i słońce. Diament i słońce. Słońce tutaj. Słońce i diament. I to chyba wszystko. Tu mamy jeszcze słońce. Diamentu nie widziałam. Kolejne. Parasol i biedronka. Parasol oraz biedronka. Tu mamy biedronkę. Biedronka i parasol. To wszystko. Ptak i podkowa. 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 I to wszystko. Kolejne dwa. Popcorn i moneta. Moneta tutaj. Tu mamy monetę. Tu jest moneta. Tu jest popcorn. Tu mamy monetę. I tu jest jeszcze popcorn. Teraz szukamy balonów i okularów. Okulary, tu balony. Tu okulary, tu balony, tu okulary i tu balony. Kolejne dwa. Rolki i czapka. Czapka tutaj. Czapka tutaj, tutaj rolki, tutaj czapka. Rolki, rolki, rolki. I ostatnie dwa. Krab i kości.
Krabik tu, krabik tu. Tutaj kości i tutaj krabik. Na to wychodzi, że zdrapeczka jest przegrana. Różne kontrolne. Teraz ekstra linie z numerkiem 24. Tak nie przepadam za tymi większymi numerkami, ale może się uda coś tutaj wydrapać. Słońce i arbuz. Słoneczko, słoneczko, arbuz, arbuz, słońce, arbuz, słońce, słońce oraz arbuz. Słońce. To wszystko. Kolejne to klapki oraz Biedronka. Już mi się odkryła kontrolna. No cóż, klapki i biedronka. Klapki i biedronka. Tu są klapki. Klapki oraz biedronka. Klapki oraz biedronka. Myślę, że to wszystko. Jak coś, to na pewno się znajdzie. Korona i rolki. Korona i rolki. Korona oraz rolki. Nie widzę ani koron, ani rolek. Teraz dzwon i piłka. Dzwon oraz piłka. Dzwon tutaj. Dzwon i piłka. Dzwon i piłka. Tutaj dzwon, tutaj dzwon.
I tutaj dzwon, rower i księżyc. Rower i księżyc. O, tu ominęłam rower. Rower i księżyc. Tu rower mam. Tutaj mam rower. Tutaj mam rower. Tutaj księżyc. I tu jeszcze rower. Teraz popcorn i podkowa. Popcorn i podkowa. Podkowa. Podkowa i popcorn. No, tu mamy dwie piłki, a ja ich nie widziałam. Podkowa i popcorn. Chyba to wszystko. Teraz czapka i motyl. Czapka i motyl. Czapka i motyl. Czapka tutaj, czapka tutaj, motylek tutaj, tutaj motyl. Czapka i motyl. Tutaj czapka, tutaj czapka. Czapka i motyl. Tutaj czapka, tutaj czapka. I to wszystko. Teraz sakwa i gwiazda. Sakwa oraz gwiazda. Sakwa i gwiazda. Sakwa tutaj. Tutaj sakwa, tutaj gwiazda. I też to wszystko. Kolejne. Wiatrak i okulary. Wiatrak i okulary. Tu mamy wiatrak.
Tu mamy wiatrak, tu jest wiatrak i tu jest wiatrak i tu jest wiatrak. Tu jest wiatrak. Ok. Teraz szukamy cytryny i kraba. Cytryna i krab. Cytryna tutaj. Cytryna tutaj. Tutaj krabik. Tutaj cytryna. Tutaj cytryna i tu krabik i jeszcze tu krabik. 6 do końca. Lody i tęcza. Lody i tęcza. O, tu jest jeszcze wiatrak. Lody i tęcza. Tęcza tutaj. Tęcza i lody. Tu jest jeszcze krab. Tęcza i lody. Tu jest tęcza. I tu jest tęcza. 4 do końca. Balon i słoń. Słoń i balon. Słoń. Balony. Balony i słoń. Balony i słoń. Słoń i balon. I dwa ostatnie to klucz i leżak. Leżak tutaj, leżak tu. Tu klucz, tu leżak, tu leżak i tu leżak. Na to wychodzi, że zdrapeczka przegrana. Tak jak mówiłam, nie przepadam za tymi większymi numerami. I tutaj mega linia z numerkiem drugim i szukamy. A co my tu mamy? Flaminga i prezent. Flaming i prezent. Prezenty mamy tutaj. Aha, prezent tutaj. Prezent oraz flaming.
Prezent i flaming. Jak na razie flaminga nie widzę. Chyba nie ma. Jak jest, to się znajdzie. Motyl i foto. Motyl i foto. Foto tutaj. Motyl tutaj. I chyba to wszystko. Teraz gwiazda i naszyjnik. Gwiazda oraz naszyjnik. Gwiazda i naszyjnik. Gwiazda tutaj. Naszyjnik tutaj. Tu mamy gwiazdę i tu jeszcze jest gwiazda. Tutaj naszyjnik, tutaj gwiazda. I tu jeszcze naszyjnik. I tu mamy jeszcze gwiazdę. Następne dwie to arbuz i auto. Arbuz oraz auto. Arbuz tutaj. Arbuz i auto. O, tu jest jeszcze gwiazda. Arbuz i auto. To chyba wszystko. Więcej nie widzę. Piłka i cytryna. Cytryna tutaj. Cytryna tutaj. Cytryna tutaj. Tu cytryna, tutaj piłka. Tutaj cytryna. Tutaj cytryna, tutaj piłka. I tutaj cytryna. Kolejne to korona i żółw. Korona i żółw. Korona i żółw. Żółwik tutaj, żółwik tutaj.
Korona i żółw. Chyba wszystko. O, tu jest jeszcze cytryna. Podkowa i winogrono. Winogrono, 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 podkowa, podkowa oraz winogrono, winogrono, podkowa. I to chyba wszystko. Teraz kłódka i lody. Kłódka, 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 kłódka. Tutaj też kłódka i lody. Kłódka. Teraz ananas i zegar. Ananas i zegar. Ananas oraz zegar. Ananasa chyba gdzieś widziałam. Tutaj. A zegar? Zegara chyba nie było. Kolejne dwa, moneta i klucz. Moneta i klucz. Moneta jest, klucz też jest. Klucz i moneta. Klucz tutaj. Klucz tutaj. Klucz tu i moneta tu. 8 symboli do końca. Teraz słońce i łódź. Słońce oraz łódź. Słońce tutaj. Słońce i łódź. Słońce tutaj. I to wszystko. 6 symboli. Kości i szminka. Szminka tu.
Kości i szminka, piłka jeszcze była. Kości i szminka. Kości chyba też gdzieś widziałam tutaj. Tutaj mamy szminkę. Tutaj szminka. Szminka i kości. Szminka tu. Kości tu. Kości tu. I kości tu. Dzwonek i kokos. Kokos tutaj. Kokos i dzwonek. Dzwonek tutaj. Dzwonek tutaj. Tu jeszcze są kości. Dzwonek i kokos. Dzwonek tutaj, dzwonek tutaj. Tu i tu. I ostatnie dwa. Tęcza i sakwa. Tęcza i sakwa. Tęcza. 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 No i to wszystko. Tutaj perła, czyli zdrapeczka przegrana, różne kontrolne. I podsumowując, te większe były przegrane, jedna mniejsza dała wygraną 36 zł, na wydane 38, tak jakby nie było minusa. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze. Zachęcam do subskrypcji kanału, ponieważ na 2000 subskrypcji chciałam zrobić rozdanie, już naprawdę niewiele brakuje. Z udawaną paczką Mega Paradiso, jeżeli oczywiście jeszcze będzie w sprzedaży. Widzimy się w kolejnym filmiku. Cześć!